Witam Państwa bardzo serdecznie w gościnnej, jak zwykle, kuchni Tomka Szczepanika w naprawdę męskim gotowaniu. Jako prawdziwi mężczyźni dzisiaj bierzemy się za mięczaki.
Tak.
Już precyzyjnie głowonogi, a już tak dokładnie, precyzyjnie to za ośmiornicę. My generalnie te ośmiornice mamy pokrojone, więc dużo roboty przed nami nie ma. To tak naprawdę danie w pięć minut.
Dokładnie. To jest ośmiornica już kupiona, gotowa w sklepie, pokrojona, rozdrobniona, zamrożona. Zrobimy szybką przystawkę, ośmiornicę przysmażoną, ośmiornicę przysmażoną na cytrynie.
I z czosneczkiem.
Także możemy zacząć.
Oliwa z oliwek, krem balsamiczny, tak?
Oliwa z oliwek, tro, troszeczkę kremu balsamicznego, tak.
Czyli coś, coś pięknie pachnącego, gęstego na bazie octu balsamicznego.
Pieprz, pieprz, czosnek, cytryna. Nic więcej nam tutaj do szczęścia nie potrzeba.
Przechodzimy do przygotowania potrawy, ale jako że te ośmiornice robią się błyskawicznie, to wcześniej przygotowujemy jakby garnitur, tak?
Tak, dokładnie, dokładnie.
Czyli to, na czym one będą wydane. Proszę cię bardzo.
Cytrynkę kroimy w cienkie plasterki.
To jest akurat y, młoda y, ośmiorniczka. Nie wiem, czy Państwo wiecie, że jeżeli mielibyśmy do czynienia ze starą ośmiornicą, to najpierw trzeba ją tłuc tłuczkiem. Estetyka wydania potrawy jest tak samo ważna jak sam jej smak, tym bardziej, że generalnie wszyscy doskonale wiemy, że je się oczami.
Oczywiście, tak.
Zresztą nie tylko je się oczami, czasem nas mężczyzn to gubi. Prawda, Tomku? Taka drobna uwaga, niekoniecznie związana z gotowaniem w tym wypadku.
Starajmy się, aby, starajmy się, aby plasterki zawsze były równe i mniej więcej równo ułożone. To będzie na pewno wzbudzało wygląd i efekt całej potrawy.
No, oczywiście, że tak. Ważne jest też, komu podajemy to. Prawda?
Oczywiście może zmienimy.
Mamy trzy talerze, nas jest dwóch. Garnitur gotowy, elegancki, jak dodamy do tego za chwilę nasze ośmiornice, będzie w ogóle cudnie. To co, Tomek, zostało nam tak naprawdę końcóweczka.
Tak, obsypmy jeszcze tylko dla kolorystyki troszeczkę pieprzem i myślę, można czarnym, można kolorowym, wszystko zależy od smaku.
Można czarnym, można kolorowym, wtedy też by wyglądało, wyglądałoby no, bardzo fajnie kolorowo. Ok, i to mamy tu temat domknięty.
Tak, bierzemy się teraz za duszenie i przysmażanie ośmiornicy.
Oczywiście na oliwie z oliwek, tak? Bo jedno z drugim znakomicie się ma.
Oliwa z oliwek oczywiście. Dajemy ośmiornicę. Prosiłbym, żeby troszeczkę ją obrócić w tej oliwie, żeby ona w ka- z każdej strony po prostu tą, z tą oliwą była obtoczona.
Myślę, że możemy tak, ocet balsamiczny, a krem właściwie z octu balsamicznego.
Parę, tak, parę, dosłownie kilkanaście kropel, kropel kremu balsamicznego.
Piękny, gęsty, on daje znakomity smak.
Też należy parę razy obrócić.
I czosnek do smaku.
Tak, dosłownie, tak.
Czosnek tak jak wino, jak oliwa, jak ocet balsamiczny, idealnie pasuje do wszystkich owoców morza, tak?
Wszystko do owoców morza.
Mhm.
Może Paweł podasz przykrywę.
Proszę cię bardzo. Oczywiście.
Dziękuję. I zostawiamy na pięć minut, od czasu do czasu mieszając.
Mam poczucie, że przydałem się do czegoś. Zostawmy cały savoir-vivre z boku, ja poproszę porcję na swój talerz od razu, jakąś zacną.
Może, może odłożę tylko.
Ależ wyglądają pięknie. Wszystko, co najprostsze, jest najpiękniejsze. Czuję, że ten talerz będzie dla mnie. I tak już mamy przechlapane u kamerzystów i podkuchennych, więc nie ma to znaczenia większego.
Proszę Cię bardzo, jeszcze, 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 jeszcze musisz poczekać chwileczkę, bo tu jeszcze pozwolisz, że
Proszę ja generalnie to skosztuję i opowiem. Znaczy, chciałbym powiedzieć, że nie pozwolę, ale podejrzewam, że nie mam wyjścia za bardzo.
dorzucę tu mi troszeczkę tak na bok, troszeczkę spadło, ale polędwiczki może jednak nie wytrzymasz, widzisz, nie jesteś.
Najmocniej przepraszam, ale jedno muszę skosztować. Nie wytrzymam. Mmm, rewelacja. W międzyczasie dosoliliśmy jeszcze delikatnie, um, dosoliliśmy solą morską, wiadomo, gruboziarnistą prosto z młynka.
Odłożymy. Troszeczkę tak dosoliliśmy. To już tylko taki akcent z mojej strony, estetyczny.
Mm. Akcent estetyczno-kolorystyczny. Czasem mogę wycisnąć poza wszystkimi akcentami.
Natomiast możesz robić, co Ci się żyw teraz już nie podoba.
O.
Talerz jest Twój i nie polecam nic innego jak to ośmiorniczki na przemian z plastrem cytryny.
Mm. Mm. Mam wrażenie, że trochę Cię poniosło z tym plastrem. Ja sobie wycisnąłem cytrynkę, więc to wystarczy.